Siemanko, Studio KNBA, jest ze mną Nikodem Dąbrowski, MVP dzisiejszego spotkania.
Dobra.
Troszeczkę prywaty, aczkolwiek z takim człowiekiem warto porozmawiać. Niko, powiedz mi, dzisiaj drugie wysokie zwycięstwo, bardzo zespołowy mecz, czy jak ty uważasz? Z mojej perspektywy graliśmy trochę indywidualnie zbyt, każdy tam polował na te punkty. Natomiast jak ty widzisz tą drugą ligę po powrocie? Byłeś w pierwszej, byłeś w trzeciej, w czwartej chyba nigdy nie byłeś.
Czwarty jeszcze nie byłem.
Jak ten poziom się zmieniał? Kiedyś jak wyglądała druga liga, jak wygląda teraz? Czy ta koszykówka się trochę zmieniła, jest ciężej, łatwiej?
No teraz ta druga liga to jest jakieś nieporozumienie. Nie ma faworyta w tej drugiej lidze. My wejdziemy teraz gdzieś nawet może i na trzecie miejsce. Przybylski 30 pokonany, teraz Przybylski ma pierwsze miejsce, jedna porażka tylko z nami. Pierwsza liga jest od lat bez zmian, czwarta liga to są początki. No pasowałoby wejść w końcu do pierwszej z Bulldogami.
O, z Bulldogami, to mnie bardzo cieszy. Powiedz mi, ja mam swoje takie przemyślenia, czego nam brakuje, żeby do tej pierwszej ligi wejść, ale przede wszystkim, żeby z niej szybko nie zlecieć z hukiem. Wydaje mi się, no fajnie, że wrócił Paweł Kucz, bardzo solidny, podkoszowy, dynamiczny, atletyczny. Przemo pojawił się w końcu na meczu, dojechał. Natomiast wydaje mi się, że potrzeba nam takiego walczaka w stylu jakiejś takiej czwóreczki Huberta Krupy na przykład, czy kogo? Wiem, że ty byś chciał Tomka Brzykota.
<laughs> Weterana.
Powiedz coś na ten temat. Tak.
Nie, jakieś czwórki porządnej by brakowało, no nie wiem, tam próbowałeś negocjować z Hubertem. Fajny kontrakt można mu zaproponować.
Też mi się tak wydaje.
Na pierwszą ligę już.
Dokładnie. Karnet na Platinium, ładowarkę od Nokii, jakieś draże korsarze, troszkę wizytę u Barbera. Coś tam ponegocjujemy, mamy różne bony. I co, myślisz, że czegoś jeszcze więcej? Na przykład takiego kądziołki, jeszcze jednego strzelca nam potrzeba, czy to już jest full?
Nie, koziołki niekoniecznie, strzelców mamy, a takich dziadków nie potrzebujemy w drużynie.
<laughs> O, będzie gorąco.
Jakiegoś młodziana by się przydało, jakiegoś agiechowca czy kogoś, można by pomyśleć.
A powiedz mi, Niko...
Mamy Bromirę, ale to nie jest ten Bromir, no. To nie jest już ten Bromir.
<laughs> To tak, on powiedział już w tym sezonie, że on nie wchodzi na kosz, rzuca tylko za trzy. Co prawda poprawił się w tym elemencie człowiek zajawka, natomiast no mówi, no nie chce się tam z tymi dużymi chłopami.
No świeżej krwi nam brakuje jeszcze.
Dokładnie, pomyślimy coś na tym. No, powiedz mi, Niko, ty coś kiedyś tam próbowałeś walczyć, może nie PZ Koszowsko, bo wycofałeś się wcześniej z gry, natomiast gdzieś tam byłeś na pewnym poziomie, gdzieś też miałeś okazję z Mateuszem Ponitką wystąpić. No, za juniora grałeś w dobrych czasach, czy gdzieś tam w dobrych zespołach, czy za kadeta. Powiedz mi, ta polska koszykówka, teraz jak przeniosłeś się do KNBA, przede wszystkim co cię wstrzymało, żeby kontynuować karierę? Druga sprawa jest taka, jak ty, gość, który powinien grać gdzieś tam wyżej, odnajdujesz się w amatorce, czy to jest ten sam poziom agresji, ten sam poziom rywalizacji, czy to jest całkiem co innego? Tam jest taktyka, to jest zabawa. Jak ty to widzisz?
Co mnie powstrzymało? Kraków, gdzie nie było, za czasów juniora wszystkie zespoły poodpadały, nie było perspektyw, była jedna Wisła Kraków, która niestety no,
Czyli przepnę cię.
Właśnie, czemu ty w tej Wiśle nie grałeś? Powiedz mi.
Grałem pół sezonu, bo mi się klub rozsypał.
No.
A Wisłę zawsze zjadaliśmy 50 punktami w moim roczniku.
A.
SSK Basket Kraków.
Ale to była ta Wisła z Góralskim, z Kubalą.
Tak, Góralski, Kubala, Woźny, no, Czaja. To była drużyna, ale no nie było pieniędzy, nie było miejsca na tej Wiśle. I to była jedyna drużyna tylko do grania.
A teraz powiedz mi w
Wszyscy, którzy byli w kadrze Małopolski w moim roczniku, no to ja tylko jestem jedynym grającym teraz. No i Trapez wrócił, Bartłomiej Perucki.
Bartłomiej Perucki, GL Team. Ale GL Team chyba słabo w drugiej grupie, jak tak patrzyłem.
No niestety, no. Weszli do drugiej ligi, mieli grać w trzeciej, mieli w ogóle się nie zgłaszać, zgłosili ich.
No, ale
No.
coś tam śmiesznie to wygląda. Tam wszystko jest, pieniądze są duże, pizza jest dostarczana, stroje są eleganckie z takim wielkim pudełkiem, natomiast gdzieś tam czegoś brakuje. Powiedz mi, Niko, czy ty NBA jakoś tam śledzisz, czy bardziej europejska koszykówka?
NBA.
NBA.
Europejskie nie ma czasu, NBA fajnie zorganizowane, skróty, mecze, wszystko dostępne.
W jakim bandwagonie siedzisz w tym sezonie? Wymień takie 3 do 5 rzeczy, które cię najbardziej jarają, bo wiadomo, ten sezon zasadniczy to ciężko to tak na bieżąco śledzić, raczej się patrzy na highlightsy, statystyki, wsadki, jakieś tam top teny. Czym ty się jarasz w tym sezonie?
Znaczy tak, ja bardziej podchodzę nawet nie pod statystyki, tylko właśnie pod drużynową grę, gdzie drużyny takie jak na przykład Milwaukee Bucks <laughs> idą do przodu, bo takie statystyki, co wykręca Harden, no oni do finału konferencji nigdy nie dojdą.
Niko, drużynowa gra. No.
No. Co to jest 60 punktów?
No dokładnie.
A takie Milwaukee, nie Milwaukee, Lakersi fajnie zaczęli grać zespołowo właśnie, na dwie wieże.
No właśnie wydawałoby się na początku sezonu, to zdania były podzielone, że Clippersi mocniejsi to jest bardziej nowoczesna koszykówka niż starzejący się LeBron i druga wieża Anthony Davis. Natomiast w tym momencie Lakersi wyglądają, co prawda też kalendarz, ale wyglądają mocniej niż Clippersi. Chociaż tam Kawhi jest restowany. A ty jesteś raczej z bandwagonu Clippers czy Lakers?
Lakers.
Lakers.
Pamiętam piękne czasy Phila Jacksona, Paula Gasola, Kobiego, jak Boston niestety z płaczem przegrywał.
A twój player best to jest Kobe?
Kobe.
I ty masz podobną etykę pracy, tak? Ale na barze.
Więcej podaje od Kobiego.
<laughs> Więc, powiedz mi,
Tak było w pierwszej lidze w AGH kiedyś. Wszyscy mówili, że nie podaje, najlepszy podający drużyny zostałem.
a co to się w ogóle w tych AGH-ach podziało, bo była fajna drużynka, tam była, wiąże się z tym ciekawa historia, że Jacek napisał po sponsora kiedyś do Yashia firmy i po 3 sezonach w ogóle bez żadnego kontaktu z jej strony nagle macie sponsora, stroje i drużyna bach się rozpada.
Yashia, China. No to nikt do dzisiaj nie wie, jak to było. Drużyna była naprawdę fajna, tylko no, zabrakło motywacji. No, gracze pierwszoligowi, Krzysiu Popek w ostatnim sezonie, Miro Satora, Jayu nawet z nami grał. No, ekipa była naprawdę na pierwszą ligę środek tabeli, ale no, brak motywacji, chęci, na treningi przychodziło 5, 6.
A czy Jason kręcił tam swoje słynne 360 w pierwszej lidze? <laughs> A powiedz mi, z twojej perspektywy...
Ale wszyscy, którzy odeszli, mają się dobrze, porozchodzili się do drużyn.
Jacek Szaczek, gwiazda Januszy basketu.
Jacek teraz no, po MVP chyba chce iść w drugiej lidze.
Jacek to jest chyba jak wino, ale jak takie wino, wiesz, jakiś chardonnay z dobrego rocznika, <laughs> naprawdę. Bardzo dobry sezon Krzaczka. A powiedz mi, w ogóle najlepszy zawodnik w KNBA kiedyś i teraz, przeciwko któremu miałeś okazję grać? Najpierw tak, może zróbmy inaczej. Najlepszy zawodnik w ogóle, to pewnie Ponitka zakładam, przeciwko któremu miałeś...
Ale gdzie? Przeciwko któremu grałem? No to Ponitka.
Tak, jak się, mówimy też perspektywicznie, jak się rozwinął.
Półfinały Mistrzostw Polski tam 2000 któryś, nie wiem który.
Anno Domini 95.
Ostrów Wielkopolski.
No.
Wtedy jeszcze, wiesz, nikt nie wiedział, to takie dzieciaczki gimnazjum, nie wiedzieli, że jakiś Ponitka, a on będzie gwiazdą. No. Żałuję, że w tym NBA mu nie wystartował, że mu tam nie wyszło.
Chyba rzutu brakuje troszkę, nie? Na taką dwójkę solidną, bo to raczej takie białasy D plus 3 to muszą być raczej. Taki Pat Connaughton mógłby być.
Przeciwko Karnowskiemu jeszcze grałem, przeciwko no tym wszystkim
Karnowski chyba Katarzynka Toruń, czy to, bo tam ojciec go prowadził?
jeszcze nie Katarzynka Toruń.
Jeszcze nie, jeszcze nie. No ale w każdym razie dobra. Karnowski, Ponitka i parę pewnie jeszcze ciekawych nazwisk.
No wszyscy rocznik 9-3, no co srebrni medaliści w roczniku 9-3, tylko ze Stanami przegrali. Z połową drużyny przeciwko się grało kiedyś za dzieciaka. Tylko widać właśnie, jak to było w innych miastach, że oni poszli dalej, były pieniądze, klub inwestował, a w Krakowie co? R8 było przez chwilę.
No tak, ale to wolelibyśmy pominąć. <laughs> A z perspektywy KNBA, jakiś najlepszy zawodnik obecnie kiedyś, przeciwko któremu grałeś? Ktoś, wiemy, że jesteś super strzelcem, że raczej nie masz problemu ze zdobywaniem punktów, raczej generalnie i wchodzisz pod kosz, all around i rzucasz, natomiast ktoś taki, kto ci zniszczył w meczu. Albo przeciwko któremu się ciężko grało i był fajny pojedynek.
Ciężko stwierdzić. No jest dużo dobrych graczy, no nie wybrałbym jednego najlepszego. Powiem inaczej, powiem tak, no pierwsza myśl Kasperzec.
Co ci przychodzi do głowy? Kasperzec.
Który tam nie było rywalizacji, tylko Kasperzec robi swoje. To jest gracz, który no tutaj po prostu emeryturkę sobie odbywa.
Dokładnie.
Przychodzi, robi triple-double w pierwszej lidze, kończy tyle, no.
A teraz, obecnie, taki zawodnik, który na przykład drużyna i zawodnik, z którymi najczęściej się grało. Tak, nie byłeś na shootoucie, z którym przegraliśmy, na Tarinweście dostałeś kontuzję, no tam Maja na pewno fajny występ i też zawodnik z historią fajną. Natomiast, no, jak myślisz, kto nam może stanąć na drodze, bo chcielibyśmy jeszcze dzisiaj o te baraże jakoś zahaczyć. Mamy przed sobą Runplast, Tomek Brzykot, chyba tych najgroźniejszych rywali mamy za sobą. Czy jeszcze jakaś ekipa może zaskoczyć?
No zobaczymy jeszcze, PCP fajnie grają.
PCP chyba, nie?
No kiedyś właśnie ze Świechowskim mieliśmy pojedynek punktowy. Jak zaczynałem przygodę w KNBA, on tam 30 parę, ja 30 parę punktów. 3 na 17 zatrzymuję w tym meczu. <laughs>
A w ogóle nie wiem, czy wiecie, koneserzy KNBA znają ten wyczyn Nikodem w UKS Liszki. Do tej pory niepobity rekord, 81 czy 2 punkty?
2, 82.
82 punkty. Just like Kobe, jak idol. Powiedz mi w ogóle, ja wiem, że chłopaki dopiero wtedy zaczynali, ale o co chodziło tam? Tam kontra, kontra szła cały czas?
No Hubert Wasiuk, standardowa taktyka, cały mecz na całym, młode chłopaczki, nawet młodsi ode mnie graliśmy, no to stawaliśmy cały mecz na całym. Nawet nie tyle co z Blue Lagons, drużyna, którą bardzo szanuję, z nimi drużynami to samo, graliśmy całe mecze na całym, staliśmy, nie było problemu. Była hala w Liszkach i trenowało się 2-3 razy w tygodniu, obozy stacjonarne. No Hubert Wasiuk, mój jeden z ulubionych trenerów, Roboty zawsze robił, no szkoda, że teraz tam nie ma chętnych do dojeżdżania na drugi koniec globu do Liszek, ale
Pozdrawiamy. Ale nasz kamerzysta Piotrek tam jest teraz rozgrywającym super. Widziałem dzisiaj wasz skład, ale tutaj tak off camera sobie porozmawiamy potem.
ja to właśnie nie znam nikogo, co?
Fajny, solidny skład się tam klaruje. Łukasz Bełtowicz, ty, Budzu.
O, Bełtowicza możesz do nas, on jest dobry.
O, czyli od razu podpisujemy kontrakty na wizji.
Już mówiłem do Budza, Budzu lubię cię, ale nie chcemy cię, weź Bełtowiczowi kontrakt prześlij.
Niko, kto mistrzem KNBA w tym sezonie i kto mistrzem NBA w tym sezonie?
Mistrzem NBA, no miejmy nadzieję, że Lakersi dźwigną.
Ja też. LeBron, zawsze tam gdzie LeBron, bandwagon, sorry.
To w KNBA, no, ciężko powiedzieć, no, na pewno nie Yellow Pigs.
<laughs> Ale miasto łowcy Splash, bo ten Splash się znowu tam, wiesz, napina w sensie takim pozytywnym, że znowu się zebrali.
<laughs> Nie byli gotowi na pierwszą ligę. Ja bym chciał miasteczko w tym sezonie.
Miasteczko, jednak legendarni zawodnicy.
Uwielbiam ich grę, każda drużyna 30-40 punktów maksymalnie rzuca. Te statystyki na poziomie 3, 4, 5 punktów, bo gra miasteczka jest dla mnie zajebista.
Tak. Nie, to naprawdę goście ileś tam lat utrzymują się na topie tego KNBA, zresztą podobnie jak łowcy, natomiast łowcy przetrzebieni przez kontuzję, tam chyba szpital Neverending Story. Chociaż doszedł teraz Cepuch, też miałeś z Cepuchem pewnie okazję grać, tam strzela.
Grał ze mną w AZS-ie, no pierwsze dwa mecze no nie wstrzelił się, ale odpalił w końcu.
A powiedz mi, Niko, jeszcze o jednym na koniec wydarzeniu. UJ, bardzo fajny sukces. Tutaj jeszcze wtedy pierwszoligowy AGH z zawodnikami niektórymi z pierwszej ligi pokonujecie i tam jakiś taki fajny rzut udało się gdzieś tam miotnąć, nie? W półfinale Mistrzostw Polski, w finałach Mistrzostw Polski.
To finał, to był półfinał w finałach Mistrzostw Polski, mecz z AGH-em, no w tym sezonie nie był to udany dla nas jakby turniej z AGH-em, 4 mecze przegrane w Krakowie, jeden ponad setką niestety.
Tak. Oj, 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 ale wtedy to było, opowiedz o tej pięknej chwili.
Finał Mistrzostw Polski, półfinał, no pchnęliśmy jednym punktem.
Anno Domini 2018? 17, 16 czy 17?
16 albo 7, nie wiem, już tyle lat w tym AZS-ie, że
Krótko, krótko mamy pamięć.
jednym punktem, no pierwsza moja wygrana z AGH-em, no w historii 8 lat w AZS-ie UJ-u. I to taka najbardziej smakowita, bo bez Dąbka, naszego najlepszego gracza rozgrywajka, który niestety problem żołądkowy nie grał. Bez gracza Michaela Ejorfa, który w gazie był, też nie grał.
Tak, atletyczny zawodnik, drugoligowy chyba wtedy, Wisły.
Sytuacja taka, wchodzę czwarta kwarta, bo faule, 3+1 Wróblowi wpadło. Wchodzi Olaf Bloda, przegrywamy dwoma punktami. Zimny, od razu faul osobisty, mówię, rzuć sobie. Rzuciło deskę, tak ja. I dwa następne trafił na czysto. I dźwignęliśmy tym jednym punktem, weszliśmy do finału, w finale to już był taki mecz raczej przyjaźni, także prowadzili. Tam Żołnierewicz jakieś szybkie 5 na 6 za 3, putback dunk, alley-oop.
Tak, no niesamowity atleta, zresztą w fajnej formie teraz.
Ale dzięki temu pojechaliśmy na Mistrzostwa Europy do Portugalii z UJ.
O tak, i tam się pozwiedzałeś, pojadłeś.
Pochodziłeś wieczorem po urokliwych uliczkach.
Sambuka za 1 euro.
Bardzo fajna historia, sprawdźcie sobie, bo UJ wtedy pokonał AGH naszpikowany gwiazdami. Kto nie zna, Bartek Wróbel, 20 punktów na mecz w pierwszej lidze PZ Kosz, Przemek Żołnierewicz w finale, obecnie chyba
Brat Ponitki też grał wtedy jeszcze w finale.
tak, Marcel Ponitka, goście z Ekstraklasy, Arka Gdynia chyba Przemek Żołnierewicz obecnie. Także no, fajna historia, że UJ z pozycji underdoga ich pokonał. Niko, prywata dzisiaj, dzięki Ci za wywiad. Ze mną był student psychologii, nie wiem, czy już po magisterium, czy nie, najlepszy barman w Krakowie i najlepszy strzelec chyba drugiej ligi KNBA w tym sezonie.
Zobaczymy. Jak będziecie podawać.
Zobaczymy, na ten moment, na ten moment, na ten moment. Dzięki, Niko.
<laughs> Dzięki, Leszko.
Siemanko, Studio KNBA, jest ze mną Jarek Trojan, Dobczyce Goats.
Cześć.
Bardzo fajna historia. Jarek, profesjonalny koszykarz i pierwsze pytanie musi być następujące. O co chodzi, że jesteś tutaj z nami na parkietach z tatą największej amatorskiej ligi w Polsce? Czemu ty, chłopie, nie grasz profesjonalnie? Jaka to jest historia, jeśli mogę spytać?
No to jest taty zasługa. Dzięki niemu tutaj jestem, dzięki niemu mogę sobie z wami tutaj dalej trenować. A ja się nabawiłem kontuzji rok temu i to KNBA traktuję jako powrót do pełnej zdrowotności, pełnego zdrowia i tak, oczywiście, to właśnie to będzie ze Ekstraklasy do KNBA i z KNBA nie wiadomo gdzie.
I jeszcze wracasz, mam nadzieję, na parkiet. O kurde, super. Do Euroligi! <laughs>
<laughs> Daj Boże, nie? <laughs>
Do Euroligi, do strefy Hanasa i wiesz, tutaj wywiad tak, to później Kamil, nie?
No, tak.
<laughs> Także wiesz, powiedz mi, Jarek, coś...
No, dobrze by było.
Jarek, ale co to za kontuzja? Chcesz o tym wspominać? Coś poważnego?
Ja miałem problemy z kolanem, miałem cystę pod kolanem, ale to już zeszło, także się już...
To tak jak ja, tu taką dużą Bakera.
O właśnie, dokładnie, ja sobie z tym poradziłem.
A to wycinałeś to, czy jak?
Nie, poradziłem sobie alternatywnymi metodami i po prostu...
Fizjoterapia i to zeszło gdzieś tam, nie?
Tak, dokładnie.
Bo to zazwyczaj coś tam biodro za to odpowiada chyba z tego, co mi...
Biodro, wątroba, w zależności też która noga, ale to się mi wchłonęło, więc jest fajnie i mogę sobie dalej trenować i wrócić do pełnej funkcjonalności zdrowia.
Dokładnie. Tak, no bo mi mówili generalnie, że jeśli wytnę, to 80% wróci, natomiast albo artroskopia.
Tak.
Póki mogę biegać, póki mogę grać, nie chcę kolana otwierać.
No, prawdopodobnie masz tam lekko pękniętą łękotkę i dlatego ten płyn się troszeczkę bardziej wydziela i dlatego to się później gdzieś tam wszystko gromadzi, nie?
Pewnie podobnie. No kurde, czekałem tylu. Wszystkich krakowskich fizjoterapeutów zwiedziłem, musiałem dorwać Jarka Trojana, żeby wiedzieć, co z tym robić. <laughs> Powiedz mi, Jarek, ostatni klub twój w Ekstraklasie?
Dąbrowa Górnicza.
Dąbrowa Górnicza. Czy tam jak jakoś jesteś, a możemy uchylić rąbka tajemniczy, czy tam byś chciał wrócić, czy będziesz sondował rynek?
Oj, oj, tego to ja nie wiem, czy w ogóle w tym sezonie Ekstraklasa jest w moim zasięgu, to wszystko czas pokaże, teraz w tym momencie to jest wielkie pytanie.
A na przykład patrząc na krakowskie kluby, tutaj pewnie znasz wszystkich, Wisła Kraków, fajny, mocny skład w drugiej lidze, teraz PZ Kosz, AGH też tam walczy o powrót.
Mhm. Tak. Tak.
Czy jest jakaś taka minimalna w głowie twoja możliwość, że może byś został w Krakowie i grał w pierwszej lidze jako ten etap przejściowy?
W pierwszej lidze gdzieś na pewno może, a w drugiej lidze to na ten moment wolałbym celować jak najwyżej. tak?
No Dokładnie, nie, absolutnie. Ja myślę w perspektywie, wiesz, tu dochodzisz do zdrowia, w perspektywie awansu gdzieś tam jakby były, wszystko się zgadzało, wiesz, zera na kontrakcie, to można spróbować tutaj, wiesz.
Tak, No pewnie.
A powiedz mi, jak oceniasz poziom naszej ligi?
Tak, mówię, czas pokaże.
Wy jesteście w trzeciej lidze, chociaż Dobczyce to zawsze był drugoligowy zespół. Nie wiem, co się tu stało. Prawdopodobnie Czapla miał za duży zestaw izotoników przed różnymi meczami.
O, tak.
<laughs> Jak ci się gra z chłopakami i jak ci się gra w naszej lidze?
No świetnie, świetnie. Dużo jest tutaj dla mnie, oczywiście to jest w większości zabawa, bo nie ma takich wysokich ludzi na boisku i to mi się dużo łatwiej gra, aczkolwiek poziom jest warty uwagi do tego, żeby przyjść, poruszać się, pobawić i otrzymać z tego frajdę, bo wszystko dlatego tutaj jesteśmy, żeby cieszyć tą koszykówką.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie. Powiedz mi, czy wy planujecie, rozumiem, w takim mocnym składzie, o, tylko awans się dla was liczy. Jak na razie bilans?
No, wszystko wygrane, wszystko wygrane.
Kojarzysz? Wszystko wygrane. Chyba Ewalowo tam na górze wisisz. Natomiast coś na ten temat Boczek chyba chciałby mieć do powiedzenia, bo on, Boczek, Czapla i twój tato to tu zawsze byli liderzy Ewalowi, nagle przychodzi syn i zabiera, wiesz, całą chwałę, nie?
Życie.
<laughs> A powiedz mi, Jarek, w Ekstraklasie najwięcej punktów ile do tej pory?
18 mi się
18 ukułeś? A styl gry w Ekstraklasie to taką trójko-czwórką byłeś?
Nie, czwórką, piątką bardziej.
Czwórką, piątką, tak?
Tak.
Bardziej piątką, bo wiesz, ja tak mówię trójką, czwórką, teraz wszyscy rzucają, każdy wiesz, każdy chce stać.
No tak, tak, tak. Oczywiście.
Twoje mocne strony na ten moment w profesjonalnej koszykówce? Trójeczka, smażysz?
Smażę, aczkolwiek nigdy nie smażyłem na meczu. Teraz się czuję pewnie, na pewno będę chciał, to jest mój element, który będę ćwiczył i chcę go wdrożyć w zawodowy basket. I dlatego też tutaj fajnie mi się gra, bo sobie mogę sobie w warunkach meczowych po prostu oddać rzuty, które bym chciał. Do tego oczywiście jestem bardzo dobrym stawiaczem zasłon, tak? <laughs> No tak, bo to tak koszykówka europejska na tym też polega, że wykorzystywanie zasłony własnych przewag. Gra z low postu nigdy nie była moją mocną stroną, aczkolwiek zbiórka w ataku i wykorzystanie pola 3 sekund gdzieś tam spacing do tego, żeby zdobyć punkty. To w tym byłem dobry.
Dokładnie, dokładnie. Powiedz mi, Jarek, a ty jesteś w ogóle zwolennikiem koszykówki euroligowej bardziej czy bardziej NBA?
Ja wolę euroligową, wolę taką ustawioną koszykówkę, dla mnie to jest esencja basketu i z tego to mnie najbardziej cieszy.
Dużo osób generalnie tak teraz w ten sposób na to patrzy, że rzeczywiście to jest, Euroliga to jest tak naprawdę taktyka połączona też z fizycznością, coraz więcej finezji tam wchodzi, natomiast ten sezon zasadniczy NBA, no umówmy się, raz, że o chorych porach, a dwa, że tam raczej jest granie pod publiczkę i wielki biznes, no przede wszystkim.
Tak. No, Broda rzucił i 60 punktów, przypominam.
O, widzę, że nie spałeś, nie spałeś.
<laughs> Spałem, oglądam highlighty.
A ulubiony zawodnik z Europy, ulubiony zawodnik z NBA?
O, no, z NBA to będzie LeBron. Tak.
Bandwagon, ja tak samo.
<laughs> A z Europy na ten moment nie ma.
Nie ma z Europy?
Nie ma.
Z Europy mój ulubiony zawodnik, mam nadzieję, za dwa sezony Jarek Trojan.
Dziękuję.
<laughs> Jakaś Unicaja Malaga, wiesz, Waca, ty, wiesz, <laughs> czas jest, żeby się wzmocnić jeszcze fizycznie.
O. Tak. Dokładnie, podbudować.
Jaro, dzięki wielkie za wywiadzik.
Dzięki.
Wracaj do gry, nie chcę cię długo trzymać, bo macie mecz do wygrania.
No oczywiście. No, dzięki wielkie.
<laughs> Miło było poznać, hejo.
Hej.